Dzień dobry lub dobry wieczór Państwu, w zależności od tego, w jakiej porze mnie oglądacie. Dziś będzie dosyć nietypowo. To słowo chyba już na stałe przylgnęło do uniwersum Szkolnej siedemnaście jako jeden z jego wyznaczników. Zaczniemy dziś od raportu, a potem trochę prywaty. Prokuratura już oficjalnie zajmuje się pastorami, Nowakami, Aronami, Friganami. Pytają się o nich media. Olgierdano dobrze to pociągnął, bo tak jak sam mówił, ważne jeszcze jest zainteresowanie, żeby był ciągły nacisk na prokuraturę, tak zwana presja, cały czas presja. Sprawa została przyjęta z dwóch artykułów. Znęcanie się i znęcanie się nad osobą nieporadną życiowo. Bardzo możliwe, że zakończy się to więzieniem lub zawiasami dla przynajmniej trójki osób. Oczywiście sądy działają tak, że poczekamy na to jakieś trzy cztery lata, no nie oszukujmy się. No a Kośniak niestety, Kośniak pewnie niestety się wywinie. E, tu trzeba też nadmienić, że pierwszą osobą, która o tym poinformowała, był redaktor Storch. Olgierdano prowadził w tym czasie live'a, no i nie był w temacie. Jeszcze chwilę zostanę przy Storchu. Złożył zawiadomienie do prokuratury, więc zrobił więcej niż dziewięćdziesiąt procent zainteresowanych i krytykujących. Czy ja go zamierzam bronić? Nie. Te ich wojenki to jest ich prywatna sprawa. Kosno idzie w niepoczytalność. Takie są komentarze społeczności. No już ewidentnie w swoich filmach pomawia i wyzywa bez żadnych moralnych ograniczeń. No nawet już jego tytuły filmów to kompletna abstrakcja. No ciężko to w jakiś sposób skomentować. No to chory człowiek moim zdaniem. Można się zastanowić, czemu tak robi. No i chyba jedynym właściwym wnioskiem jest to, że, że chyba chce zostać pobity przez kogoś. Zrobić z siebie ofiarę hejtu i starać się o jakieś odszkodowanie. Co ciekawe, no ostatnio zaczął nagrywać auta. Tak to już chyba trzy czy cztery wypasione furki pokazał u siebie na kanale, które mocno mu się podobają, ale ze względu na ograniczenia budżetowe nie jest w stanie ich kupić. Polecam więc obejrzeć frustrację na jego kanale. Przed kliknięciem warto zainstalować AdBlocka, bo mogą się pojawiać jakieś reklamy z pandami, pluszakami. A nie wiem, czy ktoś chciałby mu dawać darmową frytkę do talerza. Och tak, jestem niemile widziany w galerii na Czesława Miłosza, to pokazuje, że hokus pokus nadal mnie przyjmuje. W innych lokalizacjach, jak widać na paragonach.
Szkolna siedemnaście to temat rzeka. To jest uniwersum, do którego można wsiąknąć. Gdy wydaje ci się, że wiesz dużo, możesz się spodziewać, że coś cię nagle zaskoczy. Tak też było w przypadku braci Barneya i Suma W S W. Dwóch bliźniaków strojaczków. Kto by się spodziewał, że po takim wyzywaniu się, niszczeniu, łachudrowaniu nagrają razem lajta. Kto by się tego spodziewał? Panowie poszli we wspólne streamy świąteczne, chociaż widać było, że unikali wiele drażniących ich tematów. Ale dało się? Dało się. Czuć było, że krygowali się, bo najchętniej by sobie wzajemnie pocisnęli. Dobrze się to oglądało, to było, to, to były fajne streamy. I polecam każdemu. Kanał Barneya nazywa się Vice Versa. Wydaje się, że powoli mamy do czynienia ze stagnacją. Może nie chodzi o to, że temat się przejadł, ale sądy pracują tak, jak pracują, mocno opieszale, więc w pewien sposób zaniknie zainteresowanie wokół szkolnej, ale sprawcy pójdą siedzieć. No to teraz trochę prywatnie. Założenia, jakie sobie postanowiłem, zostały osiągnięte. Chciałem się poprawić w szybkości montowania prostych filmów, bez bajerów. Czas ten zmniejszyłem w półtora miesiąca prawie czterokrotnie. Chciałem też sprawdzić, jak szybko mogę dojść do monetyzacji kanału. Cała ta procedura jest ciekawa. Udało mi się to w dwa tygodnie i też każdemu polecam spróbować. Dzięki temu orientuję się, jaki jest cennik i nie będzie mi Kosno mówił, że ma tylko dwa złote z tysiąca wyświetleń na Family Friendly Content w filmie ponad dwadzieścia minut, bo wychodzi mu sześć pięćdziesiąt. Na bezmięsne flaki starczy. Czy będą kolejne raporty? Tak, chyba tak. Zawsze w tym uniwersum można coś ciekawego, mo-, może coś ciekawego wyskoczyć. Yy, przecież też nic na siłę produkować nie będę dla wyświetleń. Ogólnie polecam każdemu przygodę z kanałem na YouTube. Dla mnie to w ogóle był szok, że kanał spotkał się z takim pozytywnym odzewem. Ponad dziewięćdziesiąt procent ludzi uważa, że to jest fajne, więc komentarze hejtujące mnie pozwolę sobie pominąć. Tak, pewnie ktoś zauważył, że nawet taki nic nieznaczący kanał półtora tysięczny dorobił się swojej hejterki. No na razie pani jest na etapie rozkminiania, czy jestem weteranem wojny w Afganistanie, więc pewnie jej to jeszcze trochę czasu zajmie. Dziękuję za uwagę, no i do usłyszenia. Udanej majówki.